Lato. Fajnie, fajnie. Mała, a ty masz z kim dzieci zostawić? Słuchaj, no bo wiesz, nasze łubu-dubu to jest zagrożone, ja ci powiem szczerze, bo ja nie mam z kim ich zostawić. Ja nawet chciałam je do matki wywieźć, ale na 2 miesiące to nikt ich nie chce wziąć. Ja sama ich nie chcę mieć. Słuchaj, powiem ci tak. Najgorsze jest to, że ci znajomi przychodzą i oni brudzą, a oni się chcą tak wszyscy zaprzyjaźniać teraz, jest taka moda. Ja nie wiem, co oni mają przeciwko fejsowi. Nie można sobie posiedzieć w czystości, wtedy pogadać. Też relacje się zawiązują. No popatrz na mnie i na ciebie. Mała, powiem ci jedno. Oni do siebie mówią w taki sposób, że nam się nawet nie śni. Nie tam misiu, koteczku, rybko, żabko, tylko mówi tak, ale urwał, albo ale jaszczur, albo ty kozaku. Wiesz, mi to się kozaki ewentualnie kojarzą z naszą imprezą w 89, pamiętasz? No, było miło, było miło, to prawda. Ale wiesz, co oni mówią, że nie wolno zdrabniać, dlatego że w telewizorze powiedzieli, że to jest bardzo infantylne. I ja się z tym zgadzam, mała, wiesz? Tak, ja się z tym zgadzam, odrobinę powagi nie zaszkodzi. I ty, i ja naprawdę weszłyśmy już w taki okres, że nikt do nas nie krzyknie z przodu liceum, a z tyłu muzeum, ani odwrotnie. Powiem ci szczerze. Także nam również ta wiedza się przyda, więc ja ich tutaj sobie tak siedzę i trochę podglądam, nie? Chociaż strasznie mnie denerwują, to nie ulega wątpliwościom. No i się zaczyna. Dobra, przygotuję się. Zen. Nie Zenek, pamiętaj, mała. Zen. Zen. Idę! Wreszcie potwory zgłodniały. <laughs> Ale z ciebie filet. Dzióbka to już nie zrobisz, co? Ja ci powiem, mała, że jak ja sobie taki dzióbek zrobię przed lustrem, pokażę ci tak. Albo tak, czekaj, tak. To mi się tak od razu lepiej robi. Znaczy wiesz, bo ja ćwiczę te dziewczyny z tych gazet. Mała, ja nie wiem, jak one to robią, ale wydaje mi się, że to jest kwestia tego ponaciągania, że one są tak, wiesz, tutaj tak trochę do góry, nie? I wtedy to tak trochę jak rybka wygląda. No taka rybka niefiletowana, prawda? Słuchaj, poćwiczymy to razem. Przyjedź do mnie, ja otworzę spiżareczkę i będziemy przy babuni ćwiczyć.
Nikt nie patrzy? Można zaszaleć. Mała, powiem Ci tak, ja im robię mięso, to oni krzyczą, że niedobre, że niesmaczne. Robię im białko roślinne, to mówią do mnie tofu. No więc ja im z rybą dzisiaj. Czekaj, żebym się nie oparzyła. O. Ale jedno jest pewne. I to musisz wiedzieć. W moim domu dzieci i ryby głosu nie mają. A jeżeli byś chciała przepis na moją rybkę, zapraszam Cię na apetyczneinspiracje.pl.